Kończyny są takie sztywne, że nie można ich zgiąć w ogóle. Dopiero jak troszeczkę pomasujemy, to będzie widać, że Arek tą kończynę zegnie sam. No i właśnie dbamy o to, co jeszcze zostało, to znaczy, żeby był utrzymany każdy ruch w każdym stawie.
Czy pan myśli, że podawanie tych leków spowodowałoby to, że jednak to by się zatrzymało?
To znaczy, ja myślę, że wszystkiego trzeba spróbować przede wszystkim. I dostępność do tego leku powinna być. No przecież tych ludzi na SM jest bardzo dużo. I takich zostawić, no to nie można tego robić, nie? Po prostu ten lek powinien być i no, trzeba się imać wszystkiego, co tylko możliwe, nie?
Bliscy Arka są przekonani, że gdyby nie przerwano terapii, jego stan zdrowia byłby znacznie lepszy.
Panie ministrze, zdaje sobie pan sprawę z tego, że ci chorzy na stwardnienie rozsiane walczą i oni po otrzymaniu tego trzyletniego na przykład programu i odebraniu im czują się, że ktoś im odebrał nadzieję.
O dalszą możliwość leczenia wnioskuje lekarz. Nie jest tu stroną minister zdrowia i prezes funduszu. Program jest oceniony, że tyle ma wynosić i ma być wtedy widoczna skuteczność tego leku.
Natomiast specjaliści, którzy na co dzień leczą chorych na stwardnienie rozsiane, twierdzą, że muszą przerwać leczenie większości pacjentów po 3 latach ze względu na brak pieniędzy, a zakwalifikowanie się do kolejnej tury leczenia jest niezwykle trudne.
Ja zawsze informuję pacjentów, jaka jest sytuacja ogólna, lekarska, medyczna, jakie są ogólne zalecenia, no i jakie są nasze tak zwane realia polskie. Tego terminu oczywiście nienawidzę, bo to jest takie jakby samoograniczanie się, ale informuję ich, że w Polsce refundacja leku trwa maksymalnie 3 lata w tej chwili i po tym okresie pacjent przestaje być leczony.
Pani Katarzyna miała to szczęście, że udało jej się zakwalifikować do kolejnej serii leków. Dzięki temu jest sprawna.
Pani jest szczęśliwa, że pani ma ten lek?
Tak, <laughs> jestem szczęśliwa. Mimo że nie jest to przyjemne, kłuć się co drugi dzień, prawda, ale jest to kwestia przyzwyczajenia. Myślę, że jest to jakaś rutyna, że już jest jak jest, nie dzieje się gorzej i będzie dobrze, mam nadzieję. Duży lęk jest, kiedy jest przerwa, prawda, co się może zdarzyć, że się może pogorszyć, ale jeżeli lek zostanie odstawiony na dłużej, to może być różnie. Może być bardzo źle. Także mam nadzieję, że coś się uda jeszcze do końca tego mojego programu teraz, że ten lek zostanie udostępniony dla wszystkich bez ograniczeń, bo tak powinno być.
Dzień dobry. Siema, byku. Która jest godzina, wujo? Po 18. To na trening trzeba bujać. Dawaj, no ciuchy, jedziemy. No dawaj, trening jest, no kurde, a co?
No nareszcie. Cześć.
W końcu się zjawił na treningu. Ile to można było na ciebie czekać?
On był strasznie uparty. Wielu, wielu zawodników często w połowie treningu potrafiło już, że tak powiem, odpuszczać i pomijali niektóre ćwiczenia, natomiast on zawsze zaciskał zęby i jak to my mówiliśmy na czworakach, ale wytrzymywał do końca. Myślę, że możliwe, że dzięki temu tak doskonale radzi sobie.